Co ty robisz?
Moje! Twoje.
A, dobra, mega spoko, że ja czekałem, ja czekałem grzecznie, aż się przywitasz czy coś.
Ha, ha, ha! <laughs> Dobra, dobra, czekaj, czekaj. Stój, stój, stój. Masz. Stój w miejscu. Masz. Podałem ci.
Jesteś hamem.
To dla ciebie, to dla ciebie.
Ta?
O nie, ty masz pistolet!
No i teraz też coś podam.
Aaa! Dobra. Idę, nie boję się ciebie, a ty mnie. Derere. Co ty zrobiłeś?
Zabiłem się sam.
<laughs> Mój ulubiony gracz komputerowy.
Nieważne, nieważne, dobra. Ja nie dostałem żadnej broni, no co to ma być?
Cza! Moi drodzy, patrzcie, u, u Puzonika można zobaczyć C S, a u mnie też! Hua!
Ja nie mam żadnej broni, ty mnie po prostu zabijasz.
I rzucam ci na fejka tą broń. Łapię to, robię to i robię cyk. Aha. Iha! <laughs> Ja stałem w miejscu jakby co. O, cześć. Gdzie jesteś?
No i to przejść przez te lasery. Nie mam nic, no nie mam nic!
Skończył mi się! Skończył mi się, uciekam! <laughs>
Zginąłem znowu sam od swoich laserów.
Ty, może ja nie powinienem z tą walczyć.
Do widzenia. Dobra, no weź, nie masz takiego farta obsranego.
Ja nie idę. Ja nie idę. U. O! Komputer! Zbieraj! Laptopa darmowego! Czego to reklama?
Gówno!
<laughs>
Dobra, jest zero do pięciu! Ty śmieciu ty, no przestań tak robić!
O! O! Czym rzuciłem? Nie jestem pewien czym nawet. Dobra.
Gównem ci. No i teraz też minigana, super.
Dobra, Eldo.
A.
<laughs> Mój ulubiony gracz komputerowy.
Stary, czy ja przegram do zera?
Nie! Umarłem. Wlazłem w kolce.
Ja też.
O, to miło.
Ale wygrałem.
E, czy to są kolce śmierci? Śmierdzi? Kolce śmierdzi.
Tak. Ale nie mamy broni.
Puzon, to są kolce śmierdzi. Idź. <laughs>
Mam ochotę ci... ci...
Takiego plaska po prostu.
Jesteś takim śmieciem zasranym, no przestań! Dobra, jesteś nobem.
Dobra, zginąłem od kulki.
Nie umiesz unikać kulek.
Nie umiem kulek unikać, niestety.
Ja się, ja się nauczyłem unikać.
Za młodo mama mnie nauczyła mnie unikać kulek.
Ha. Twoja nie unikała!
<laughs>
<laughs>
Jaki niemiły w ogóle, halo.
O, bo jesteś śmieciem, dobra. Właśnie dlatego jestem niemiły, bo ty jesteś śmieciem. No i dobra, do widzenia.
O, <laughs> o kurde.
No i super, ty mnie odpychasz, że cię nie mogę.
Jest! Bo ja mam większy brzuch.
Zajebista giera, no super, zagrajmy! Zagrajmy w Super Smash. No, twój stary gra w Super Smash z twoim wujkiem.
Może gra.
Ja nie mam żadnej broni, ty już słyszałem, że przeładowałeś.
Ty jesteś psycholem? Co ty robisz?
Próbuję wrócić na mapę, ale nie udało się.
Ja nawet nie znalazłem nic!
<laughs>
Ty już zdążyłeś się zabić shotgunem.
Ja też nic nie mam. Widzisz, patrz, masz już coś. Widzisz, nie narzekaj. O kurde! <laughs> Co się stało?
Co ty zrobiłeś?
Ja chyba jakimś klejem strzeliłem, ty. Eldo.
Jaki ty jesteś śmieciem, ja w ciebie próbowałem strzelić, a ty w moje łańcuchy napierdzielasz. Jaki śmieć! Śmieć!
<laughs>
Ja już wolę wyskoczyć.
Tak czułem właśnie.
Ja już wolę, ja wolę się poddać.
<laughs> Tak czułem.
No i ty masz minigana, dobra, weź mnie już zabij.
No dobra, masz. No i nie wziąłeś. Ty spadłeś po, po prostu.
<laughs>
O! Dobra, powiedziałem to i dosłownie dwie sekundy potem spadłem ja. Nie mam słów na siebie. Co ty tam robisz? O.
Dobra, super. Super gaming.
Polskie linie lotnicze! O!
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Wow, jakbym był w sci-fi! <laughs> Unikanie kul.
Ty, kto wygra?
Co to robi?
<laughs> Poczekaj, bo ja...
Halo, Puzionik!
Jeszcze chwila, jeszcze chwila. <laughs> Cześć, cześć. Unikam, unikam.
Ja nie wiem, co to robi nawet totalnie. Uuu!
O, o, gówno, ale gówno!
O kurcze. Dasz mi tą broń?
To my się za...
Dziękuję.
Ktoś wygra w końcu?
Tak, ktoś w końcu dostanie.
A! Aha! Aha!
<laughs> Jak chce się, dawaj. Pistoletówka.
<laughs>
Głowa, głowa, głowa! To ty masz lepiej, bo ty się chowasz za tym, cwaniaku.
Jak mam lepiej, jak ty debilu masz wyższą pozycję? Co ty gadasz za głupoty? Stary, ty miałeś wyższą, miałeś high ground!
Yeah!
Się ustawisz na high ground, mówisz, nie no, ty miałeś lepiej!
No, a tobie tylko głowa wystawała.
No, tobie dupa wystawała, stary. Jak, jak wujek przyjeżdżał, to dupa ci tylko wystawała.
Jak całe życie.
Nie mogę, kiedy jesteś siurem, naprawdę. Wsiurem, siurem. No i gdzie ty jesteś?
Stałem, stałem, patrzyłem właśnie na...
Zajebista gra, super. Kto tworzył tą mapę? Kto tworzył tą mapę jest żulem po prostu. <laughs>
No i co robisz? A ty tchu, tchórzu. <laughs>
A, wpadłem w laser. <laughs> O nie, dobra, kto... Dobra, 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 dobra.
Co ty robisz? Czemu ty tak jesteś?
Ej. Jak? Ale jesteś śmieciem, ale jesteś śmieciem. Wziąłeś broń, wziąłeś broń. Dwie bronie! No i co? I dwie bronie versus no gun, wygrał no gun.
O! Ja szczerze? Szczerze, ja nawet nie wiem, co ta broń robi. W którą stronę się?
Tak. <laughs> A, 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 wracaj tam! Wracaj tam!
Ale jesteś gnomem!
<laughs>
O. O, o co chodzi?
O.
Dlaczego to zniknęło?
A i się pojawiło! I się k***a pojawiło! I się nagle pojawiło! Świetna zabawa!
E, to będzie leciało w naszym kierunku? No idź, ja nie chcę cię bić.
No to nie bij mnie. Dobra, przejdę to, przejdę to. Czekaj, jak...
Nie mogę!
O, o! Oszukiwało się na testach sprawnościowych, co?
A, dzięki za pomoc. W sumie.
No idę, idę ci pomóc.
A jak ty tak kucasz dobrze? Nie chcę umierać, proszę, nie chcę. Proszę, nie chcę. Ja pierdzielę, jakie gówno. O, o, o kurde, lipa, ale Lipton.
O nie! Jest! <laughs>
Myślałem, że się przecisnę pomiędzy.
Dobra, idź na swoją platformę. O, o kurde, o kurde!
He?
<laughs> Trzeba było pod daszkiem się schować.
Co tam śmieciu?
Nic.
<laughs> Ale miło, ale miło. Koledzy, kurde. I pup. Co to za gówno broń?
Co to za kulki są? Co to, co to robi niby?
Po prostu cię cały czas bije, gani cię i bije.
Dobra. Jak z A W P. O, pff, ja nie wiem co to...
Prędzej się zesrać. Stary, wygrywasz?
Ja nie wiem co te kulki robiły.
<laughs> Dzięki, dzięki, ale debil, ale debil, ale debil, ale debil.
O, nie! Nie!
Nie mogę, jaki ty jesteś głupi po prostu. Ale dobra, i tak by...
Sam jesteś głupi. No nie!
Ty masz speedhacka!
Sam masz speedhacka, ty. Głupi byłem, bo po broń polazłem.
Jak ty tak szybko? Nie, masz siurka malutkiego. Siureczek malutki. No i idealnie się pojawiło.
<laughs> Widziałem, widziałem, że idziesz w moim kierunku.
Dobra, no dawaj, no dawaj, no kurde, dawaj, no kto trafi kuleczką? No nikt nie trafi kuleczką.
<laughs> Te kuleczki cię przyspieszają i w końcu ktoś wypadnie.
Nie, nie, nie. O, i spadłem. <laughs>
Ho, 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 ho.
A co my robimy? A, ja zginę zaraz, super. O, i dupa. Dupa i kamieni kupa tak zwana, bracie. Żegnaj.
Nie! Nie! Nie!
Głównie jestem, głównie.
Jest! Jest!
No. Nie mogę, nienawidzę tej gry.
O kurde, ile broni.
Ta gra to jest naj...
Dobra, nie używam tego czerwonego, w nosie to mam. Nie używam czerwonego. No jesteś tchórzem.
Czemu? Czemu?
No, bo przegrywasz. <laughs> Mówiłem, że nie trzeba używać.
A, bo ja nie strzelałem, a ja użyłem shotguna. No jak cię nie trafiłem? Dobra.
No, co?
Aimbocik. Łapa jak bochen chleba. <laughs>
Jak co?
O, nie trafiłem. No to cholera by to.
Ja też.
Łap.
Co to jest w ogóle? Co robi ten granat?
No czekaj, sprawdzę, rzucę. Rzuć we mnie. A.
Sprawdziłem. <laughs>
Ja tak, ja tak mówię, wrócę, sprawdzę, co robi ten granat. <laughs> Ja tak robi trochę dużo, wiesz? Użyjesz tego granatu, prawda? Ty masz takiego małego siurka, że ty to użyjesz. Wiedziałem. Wiedziałem, ty.
To sam użyłeś tego, przecież jestem w miejscu.
Jak użyłem, co?
<laughs> Jestem... Ja cały czas...
Nie, to on wybuchł mi w łapie!
Ja cały czas na kucku byłem, o co chodzi?
E...
Aha.
Ha! Easy!
A, bo to był kor...
Tak.
To ja już wiem, o co chodzi, Mati. To był po prostu powietrzny konkurs taneczny.
No to ja lepiej tańczę, jak widać. Ale jestem znowu pod... Nie widzę nic, nie widzę nic, mam biały ekran, mam biały ekran.
Masz biało na twarzy? <laughs> X D.
Mam biało na twarzy, jakby przyjechał kurde wujek z Ameryczki, wiesz? Ja nic nie widzę, nic nie widzę, po prostu nie widzę nic. Dobra, już widzę. Jesteś śmieciem jeba...
Yeah! Oh yeah!
Ej.
Co ty zrobiłeś? <laughs> Co zrobiłeś?
<laughs> Spadłem.
Dobra, tylko wrzucanka, tylko... No, ja jestem gnomem najgorszym, Jezus, spadłem, bo mi się nogi pokręciły.
<laughs> No przyjdź do mnie. A ty możesz strzelać. No to lipa. No to żegnam. <laughs> Nie no, tylko nie wiatrak, nie! Poddaję się, poddaję się, poddaję się, poddaję się!
Wiatrak mocy.
Poddaję się, poddaję się, poddaję się, pod, poddaję się, tu nie, moje, nie powinieneś mnie bić.
Dobra.
Okej, dobra. To... Czemu ja ci nie trafiam? Przestań!
Wiatr, wiatrak jest po prostu taki, że dmuchasz, elo.
Jaki?
Wiatrak jest idealny.
Jaki ku...
Słuchaj, tam jest złoty widelec, to chyba coś dla ciebie.
Ja rzuciłem się po broń i spadłem.
<laughs> Ja se tańczę na górze.
<laughs> Dobra, spadaj, gnoju. No i co? No i gówno, bo je bijesz. No i oboje, widzisz? Tak się kończą nasze walki! <laughs> Dobra, wracaj tu.
Ale ja nie mam metalu w sobie, proszę mnie puścić.
Wracaj tu. Wracaj tu.
<laughs> Nie, już jestem...
No i dobra, ginę, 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 już ginę sto procent, bo ty doszedłeś.
Już jestem za wysoko.
Dobra, już dupa.
<laughs> Wow! Panie, co tu jest, a czego tu nie ma?
Może zdążę, może zdążę. <laughs> O lul, o lul, co to za trójkącik? <laughs> No i tak kwadrat. O ja. A, zabrałem wszystkie bronie! <laughs> No nie! Zabrałem wszystkie bronie!
<laughs> Przyszedł i... Dawaj, dobra, nie. <gasps> Nie! <laughs> Nie!
Ale, oj, no w powietrzu się trafiłem!
Jak tylko to... Jezu, co to są za poziomy? Ja nigdy w to nie grałem.
No, jakieś dziwne są, nowe dodali.
Jezus, o co tu chodzi? Gdzie, gdzie mam tu niby iść?
Nie ma tu nic, co za no mapa.
<laughs> Gdzie jesteś, Puzon?
Na górze.
<laughs> Widzę cię, siema.
Siema. Ale tu nic nie ma.
Siema. No <laughs> nie ma tu nic.
Nie ma nic.
Nie garb się! <laughs> Bo tak będziesz chodził do końca życia. <laughs> Siema. No tu nie ma.
Gdzie ty jesteś? A, no, siema.
Tu, tu nie ma.
No i?
Tam jest tarcza.
Dobra, to ja sobie zginę.
Tam nie ma nic.
A, no ja się zginąć nawet od tych laserów, wiesz?
Nie wiem, tu coś leży.
No, nie możemy nawet... Nawet nie możemy zginąć!
Co?
No weź, bo ja się źle czuję już!
Co to robi? Co to robi? A to łączy...
No weź, zgiń!
<laughs> Nie da się.
Właśnie próbuję ja zginąć, ale nie mogę. Nie umiem się zabić, stary.
Masz. O.
O, dziękuję.
<laughs> Pa! Podwójne! Podwójna moc przyssania. Oh yeah.
<laughs>
Co się śmiejesz? Czy ty spadłeś? Nie.
Podwójna moc przystania.
<laughs> No, podwójna moc.
Jednak, jednak ci coś, jednak ci coś z tego wujka zostało. <laughs>
<laughs> Ej! <laughs>
Co, co widzieli mieszkańcy Fukushimy? <laughs> A
Jakie zło! Jestem tu.
Po, po.
O, o kurde.
Stary P... P O V, P O V, spełniasz marzenie dziadka.
Jezus, taki jesteś... Zginąłeś! Ty masz jakąś broń?
Ty nie masz?
Ja słyszę, jak strzelasz, ale one lecą tak powoli, <laughs> że Chryste Panie. No ja nie mam tu nic, to, nic tu się nie dzieje.
Ja jestem zamknięty, no przyjdź do mnie mnie zabić, czy coś.
Ale ja nie mam jak przyjść, jak wysk... Dobra, najwyżej zginę. No i koniec, zginiesz, bo nie, nie dolecisz, nie dolecisz. A ty, ty, ty byłeś w jakim więzieniu, co jest? Dajesz puzon, dawaj, ło, dobrze, dobrze, gnieciesz go, gnieciesz, gnieciesz, ło!
E, jakbyś to powiedzieć, jestem pod ringiem. Jak to się stało?
No co ty nie...
Co się dzieje?
<laughs> Wytłumaczysz mi coś, co ty robisz?
Nie, ja, ja, mógłbyś mi powiedzieć, dlaczego ja mam rękawice do tyłu? Dlaczego moje rękawice są do tyłu, a twoje są były do przodu? To nie fair. No czemu ja mam ręce do tyłu?
O je! Co? Dobra. <laughs> Co zrobiłeś?
Nic, nic, po prostu nic.
<laughs> Nic. Nic, po prostu nic. Uuu.
A ja nie mam żadnej broni, ty już masz pewnie minigana. Dobra, mam pomysł. <laughs> No ja tak mam broń, sorry, oszukałem cię. <laughs> Dobra, już nie mam. <laughs> Elo. Co to jest? E, dobra, je zbugowana gra! Na! Wpadłem poza mapę, <laughs> już jestem, przepraszam. Ja nie mam broni. No zabiłbym cię, ale gdyby ta gra się nie bugowała.
O Jezus, co, co się dzieje? O!
Spaliłem się sam. Bo co się dzieje? Ja nic nie ruszam!
Nie wiem, idę na drugi koniec, żebyś mógł sobie coś porobić. Dobra, gotowy?
I uwaga. No gówno.
O! Dobra, no nie, a podwójne shotguny, dobra, nieważne.
O!
To nie było rozmowy.
No, no, dobra.
No to tańczenie w powietrzu niestety wygrywasz zawsze ty.
E.
Dziękujemy serdecznie, trzymajcie się i do wyskoczenia.